Odcinek 30.
Caranthir bardzo życzliwie odnosił się do tych ludzi, a Halethę potraktował z wielkim szacunkiem i ofiarował jej zadośćuczynienie za stratę ojca i brata. Po niewczasie docenił męstwo Edainów. Rzekł więc do Halethy: Jeżeli osiedlicie się dalej na północy, zapewnię wam przyjaźń i opiekę Eldarów, a także ziemię na własność. Lecz Haletha była dumna i nie chciała podlegać niczyjej władzy czy opiece, a większość Haladinów myślała tak samo jak ona. Podziękowała Calathirowi, ale odparła: Postanowiłam opuścić cień gór i przenieść się na zachód, gdzie wielu naszych współplemieńców wcześniej już wywędrowało. Zgromadzili więc Haladinowie wszystkich niedobitków, których zdołali odszukać, bo wielu w panice uciekło przed napastnikami w lasy, pozbierali resztki mienia ze spalonych zagród i wybrali na swego wodza Haletę. Ona zaś poprowadziła ich wreszcie do Estoladu, gdzie się na jakiś czas osiedlili. Zachowali jednak odrębność, a elfy i ludzie nazywali ich odtąd już zawsze ludem Halethy. Haletha do końca swoich dni pozostała ich wodzem, a ponieważ nie wyszła za mąż i nie zostawiła potomstwa, władzę odziedziczył po niej Haldan, syn jej brata Haldara. Haletha wkrótce zapragnęła iść dalej na zachód, a chociaż większość Haladinów była temu przeciwna, powiodła ich raz jeszcze na wędrówkę. Nie korzystali z pomocy ani rad Eldarów i po przekroczeniu Kelonu i Arosu szli przez niebezpieczną krainę między górami Zgrozy a obręczą Meliany. Kraina ta nie była jeszcze wówczas tak złowroga, jaka miała się stać później, lecz na ten szlak śmiertelnicy nie powinni się byli zapuszczać bez opieki i lud Halethy posuwał się z trudem, ponosząc ciężkie straty. Przymuszany do marszu nieugiętą wolą swej przewodniczki. Wreszcie przeprawili się przez bród Brithiach, lecz niejeden Haladin żałował, że dał się pociągnąć na tę wędrówkę, no ale teraz wszakże nie miał już możliwości odwrotu. W nowych krajach podjęli swój dawny tryb życia, o ile było to możliwe. Osiedlali się w rozproszonych zagrodach wśród lasów Talat Dirnen, za Teiglinem, a niektórzy zapuszczali się w głąb królestwa Nargothronddu. Wielu z nich kochało jednak panią Halethę, chętnie szło wszędzie, dokądkolwiek ich prowadziła i poddawali się jej władzy. Powiodła ich wreszcie do lasu Brethil, leżącego między Teiglinem i Sirionem. Tam też w dniach nieszczęść, które potem nastąpiły, skupiło się wielu rozproszonych Haladinów.
Król Thingol uważał Brethil za część swojego królestwa, chociaż nieobjętego obręczą Meliany, i odmawiał ludowi Halethy praw do tego lasu. Lecz Felagund, który cieszył się królewską przyjaźnią, wyjednał dla nich przywilej swobodnego osiedlania się w Brethilu pod warunkiem, że będą strzegli przeprawy przez Teiglin przed wrogami Eldarów i nie wpuszczą orków do swoich lasów. Haletha, słysząc te warunki, powiedziała: Czy nie pamiętacie, co się stało z moim ojcem Haldadem i moim bratem Haldarem? Jeżeli król Doriathu obawia się, że będę sprzyjała mordercom moich najbliższych, to widać ludzie nie są zdolni pojąć myśli Eldarów. Haletha pozostała w lesie Brethil do śmierci, a gdy umarła, lud usypał jej na pagórku wśród puszczy zieloną mogiłę Tur Haretha Kurhanpani, zwany w języku sindarińskim Haudh en Arwen. Tak się więc stało, że Edainowie zamieszkali w krajach Eldarów, trochę w jednym królestwie, trochę w innych, niektórzy wędrowni, inni osiedleni w mniejszych skupiskach rodzinnych czy większych szczepowych. Większość nauczyła się prędko języka elfów szarych, aby móc się z nimi porozumiewać w sprawach codziennych, a także dlatego, że wielu ludzi interesowało się żywo wiedzą elfów. Po jakimś czasie królowie elfów doszli do przekonania, że elfy i ludzie nie powinni żyć przemieszani bezładnie i że ludziom potrzeba władców z ich własnego plemienia. Wyznaczyli więc pewne osobne regiony, gdzie ludzie mogli żyć na swój sposób i wybrali spośród nich przywódców, którzy mogli samodzielnie władać tymi krajami. Na wojnie ludzie byli sprzymierzeńcami Eldarów, lecz walczyli pod własnymi dowódcami. Jednak wielu Edainów znajdowało tyle radości w przyjaźni z elfami, że starało się mieszkać wśród Eldarów tak długo, jak im pozwolono, a młodzieńcy często na czas jakiś podejmowali służbę w armii królewskiej. Tak na przykład Hador Lorindol, syn Hathola, a wnuk Magora, który był synem Malacha Aradana, za młodu należał do domowników Fingolfina i pozyskał jego serce. Król Fingolfin dał mu w lenno Dor Lomin, a Hador zgromadził tam wiele ludu ze swego szczepu i stał się najpotężniejszym z wodzów Edainów. W jego domu używano wyłącznie języka elfów, lecz nie zapomniano też mowy ojczystej, z której narodził się potoczny język Numeronejczyków. Dartionie natomiast ludem Beora i krainą Ladros władał Boromir, syn Borona, który był wnukiem Beora Starego.
Hador miał synów Galdora i Gundora. Galdor Hurina i Huora, Hurin zaś Turina, zwanego później zgubą Glaurunga. Synem Huora był Tuor, ojciec Erendila Błogosławionego. Boromir miał syna Bregora, ten zaś Bregolasa i Barahira. Natomiast synami Bregolasa byli Baragund i Belegund. Córka Baragunda, Morwena, urodziła Turina, a córka Belegunda, Ariana, Tuora. Syn Barahira, Beren Jednoręki, zdobył miłość córki Tingola, Luthien, i przeszedłszy przez śmierć wrócił do świata żywych. Córką tych dwojga była Elwinga, żona Aerindila, i od nich wywodzą się wszyscy późniejsi królowie Numenoru. Wszyscy oni byli uwikłani w sieć przeznaczenia Noldorów i dokonywali wielkich czynów, które Eldarowie po dziś wspominają w historii dawnych królów. W owych dniach siła ludzi wspierała potęgę Noldorów, którzy z wielką nadzieją patrzyli w przyszłość. Morgoth był ściśle strzeżony, gdyż ludzie Hadora, odporni na chłód i wytrwali w długich marszach, nie wahali się zapuszczać niekiedy daleko na północ, aby śledzić każdy ruch nieprzyjaciela. Trzy rody ludzkie kwitły i mnożyły się, lecz nad innymi górował ród Hadora Złotogłowego, równego książętom z plemienia elfów. Lud jego odznaczał się wysokim wzrostem, siłą i wspaniałą postacią, żywotnością umysłu, odwagą i wytrwałością. Skory był do gniewu, jak do śmiechu, potężny wśród dzieci Iluvatara za czasów młodości rodzaju ludzkiego. Mieli przeważnie jasne włosy i niebieskie oczy, lecz Turin po matce Morwenie z rodu Beora odziedziczył odmienną urodę. Potomkowie Beora mieli bowiem prawie wszyscy włosy ciemne lub kasztanowate, oczy zaś szare i ze wszystkich ludzi byli najpodobniejsi do Noldorów i najbardziej przez nich kochani. Wyróżniała ich bowiem bystrość umysłu i zręczność rąk. W lot wszystko pojmowali, dlatego pamiętali i bardziej skłaniali się do litości niż do śmiechu. Podobny do nich był leśny lud Halethy, chociaż mniej dorodny i nie tak chętny do nauki, małomówny, stroniący od licznych zgromadzeń. Wielu ludzi z tego szczepu lubowało się w samotności i w swobodnych wędrówkach po zielonych lasach, dopóki nie spowszedniały im cuda w krainach Eldarów. Krótko jednak przebywali w królestwach Zachodu i nie zaznali tam wiele szczęścia. Życie Edainów, odkąd przybyli do Beleriandu, przedłużyło się według ludzkiej rachuby czasu. W końcu jednak Beor Stary umarł, przeżywszy lat 93, w tym 44 w służbie u króla Felagunda. Umarł nie od rany i nie od smutku, lecz po prostu ze starości, a Eldarowie po raz pierwszy przekonali się, jak szybko przemija życie człowieka i zobaczyli śmierć ze znużenia życiem, której pierworodni nie znali. Opłakiwali gorzko stratę przyjaciół. Beor wszakże rozstał się z życiem bez protestu i odszedł spokojnie.
Eldarowie zaś zdumiewali się dziwnym losem człowieczym, gdyż nie znajdowali w swej wiedzy jego wyjaśnienia i był on dla nich tajemnicą. Jednakże Edainowie w tych dawnych czasach szybko uczyli się od Eldarów sztuki i wiedzy, jakie byli zdolni pojąć, a synowie ich wzrastali w mądrości i umiejętnościach, przewyższając znacznie tych ludzi, którzy pozostali za górami i nie widzieli nigdy Eldarów ani świata Valinoru jaśniejącego na ich twarzach. Rozdział 18. Zniszczenie Beleriandu i śmierć Fingolfina. Fingolfin, król północy i najwyższy zwierzchnik Noldorów, widząc jak rozmnożyło się i wzrosło w siły jego plemię i jak liczni i dzielni są sprzymierzeni z nim ludzie, zastanawiał się znów, czy nie pora przypuścić szturm na twierdzę Angband. Wiedział bowiem, że wszystkim im grozi niebezpieczeństwo, skoro pierścień oblężenia nie jest całkowicie zamknięty. A Morgoth może skrycie drążyć wnętrzności ziemi i przygotowywać okropności, jakich nikt nie potrafi przewidzieć, dopóki się nie objawią. W świetle tego, co wówczas wiedział Fingolfin, plan zaatakowania Angbandu wydawał się rozumny. Noldorowie bowiem nie pojmowali jeszcze wtedy w pełni potęgi Morgotha i nie rozumieli, że walka z nim bez pomocy Valarów nie rokuje nadziei na ostateczne zwycięstwo, niezależnie od tego, czy by ją podjęli wcześniej czy później. Ale kraj był piękny, królestwa rozległe, większość Noldorów zadowolona z istniejącego stanu rzeczy, wierzyła, że będzie on trwał wiecznie i nie kwapiła się do wszczęcia działań wojennych, podczas których niejeden musiałby polec, czy to w zwycięskim, czy przegranym boju. Nie chcieli więc słuchać planów Fingolfina, a szczególnie niechętni byli im wówczas synowie Feanora. Wśród wodzów Noldorów tylko Angrod i Aegnor podzielali pogląd króla, gdyż żyli w regionie, skąd było widać Thangorodrim, a grożące ze strony Morgotha niebezpieczeństwo stale było obecne w ich myślach. Plany Fingolfina spełzły więc na niczym, a Beleriand mógł jeszcze przez czas jakiś cieszyć się pokojem. Zanim wszakże szóste pokolenie ludzi, po Beorze i Marachu, osiągnęło wiek dojrzały, a było to w 455 lat po przybyciu Fingolfina do Śródziemia, ziściły się jego od dawna żywione obawy i to w sposób bardziej nagły i okropny niż przewidywał w najczarniejszych myślach. Morgoth bowiem długo w tajemnicy gromadził siły i przez cały ten czas rosła w jego sercu nikczemność, a nienawiść do Noldorów nabierała coraz większej mocy. Pragnął nie tylko pognębić przeciwników, lecz także zniszczyć i splugawić kraj, który oni wzięli w posiadanie i upiększyli.
Badacze dziejów powiadają, że nienawiść wzięła w jego umyśle górę nad rozumem, gdyby bowiem poczekał dłużej, aż ukończy wszystkie przygotowania, Noldorowie wyginęliby do ostatniego. Morgoth jednak nie doceniał męstwa elfów, a ludzi w tej epoce w ogóle nie brał w rachubę. Nadeszła zima. Noce były ciemne, bezksiężycowe. Wielka równina Ardgalen ciągnęła się mroczna pod zimnymi gwiazdami od górskich bastionów Noldorów do podnóży Thangorodrimu. Ogniska strażnicze ledwo się tliły. Wartowników było niewielu, mało kto czuwał w obozach jeźdźców Hitlumu. Znienacka Morgoth wysłał rzeki płomieni zbiegające z Thangorodrimu szybciej niż Balrogowie i rozlewające się po całej równinie. Góry żelazne pluły ogniem w różnych jadowitych kolorach, cuchnące, mordercze opary przesycały powietrze. Tak zginęło Ardgalen. Ogień pożarł jego trawę, cała kraina zmieniła się w spopieloną, ponurą pustynię, jałową i martwą, spowitą dusznym pyłem. Dlatego też nadano jej nową nazwę – Anfauglith, dławiący pył. Wiele zwęglonych kości znalazło tam swój grób pod otwartym niebem, liczni bowiem Noldorowie zginęli w pożodze, gdy ich dosięgły płomienie, a nie mogli przed nimi uciec w góry. Krawędź wyżyny Dorthonion i ściany Ered Wethrin zatrzymały ogniste potoki, lecz lasy na stokach zwróconych ku Angbandowi spłonęły, a dym wywołał zamęt wśród obrońców. Tak się zaczęła czwarta z wielkich bitew, Dagor Bragollach, bitwa nagłego płomienia. Strugę płomieni poprzedzał złocisty Glaurung, ojciec smoków, teraz już w pełni swej potęgi. Jego tropem biegli Balrogowie, a za nimi czarna armia orków. Tłum nieprzeliczony, jakiego Noldorowie nigdy przedtem nie widzieli i nie umieli sobie nawet wyobrazić. Armia ta runęła na noldorskie twierdze, przełamała linie oblężnicze wokół Angbandu, zabijając każdego, na kogo się natknęła. Noldorów i ich sprzymierzeńców, elfy szare i ludzi. Wielu najdzielniejszych przeciwników Morgotha zginęło w pierwszych dniach tej wojny, zanim oszołomieni i rozproszeni sojusznicy zdążyli zgromadzić swoje siły.